Czy zdarzyło Ci się nagle czuć się bez powodu źle? Tak jakby ktoś wysysał z Ciebie całą energię. Czy kiedykolwiek wszystko zaczynało się psuć? Zdrowie, pieniądze, spokój w domu i nie potrafiłaś wytłumaczyć dlaczego? To wcale nie musi być przypadek. Wielu ludzi od setek lat wierzy, że istnieją uroki, złe spojrzenia, nieżyczliwe myśli, a czasem nawet celowe rzucenie zaklęcia. I choć nie każdy o tym mówi, bardzo wielu z nas przynajmniej raz w życiu poczuło ich skutki. Dziś opowiem Ci o tym, jak rozpoznać uroki. Jakie objawy mogą świadczyć, że ktoś Ci źle życzy oraz jak się przed tym chronić. Zostań ze mną do końca, bo zdradzę też prosty, stary sposób na ochronę przed złą energią, który możesz wykonać samodzielnie w domu. Najpierw objawy. Uroki rzadko objawiają się od razu. To nie jest nagły piorun z nieba, tylko powolne osłabienie. Często zaczyna się od zmęczenia, bólów głowy, dziwnego niepokoju. Niektórzy opowiadają, że czują, jakby coś na nich ciążyło, jakby nie mogli oddychać pełną piersią. Inny znak to pech. Spadające przedmioty, zepsuty samochód, kłótnie o drobiazgi, nagłe wydatki. Niby zwykłe życie, a jednak za dużo tego naraz. Od dawna mówi się, że uroki mogą przechodzić przez zazdrość i złe spojrzenia. Ktoś ci powie, ładnie wyglądasz, a w myślach życzy ci źle. Albo sąsiadka, która zawsze patrzy spod byka i dziwnym trafem od jej wizyty coś w domu zaczyna się psuć. I teraz najważniejsze. Co robić? Dawniej nasze babki miały swoje sposoby. Na przykład przemycie twarzy wodą z solą albo zapalenie świecy przy ikonie, gdy ktoś czuł się osłabiony. Popularne było też trzymanie w domu odrobiny święconej kredy, czy kropienie kąta mieszkania wodą święconą. Ale jest jeszcze jeden bardzo stary sposób. Czerwona nitka. Niektórzy noszą ją na nadgarstku, inni wiążą ją dzieciom na rączce, żeby chronić przed złym okiem.
Dlaczego akurat czerwona? Uważano, że to kolor życia, energii i ochrony. Czerwona nitka miała odcinać złe spojrzenia i zazdrość, zanim zdążą zaszkodzić. Do dziś wiele osób nosi ją dyskretnie, choć nie zawsze się do tego przyznaje. Spróbuj. To prosty i symboliczny sposób, a dla wielu naprawdę działa. A jeśli chcesz wykonać coś dodatkowego, możesz spróbować prostego rytuału ochronnego. Wystarczy szklanka wody, trochę soli i zapałka. Wsyp do szklanki szczyptę soli i powiedz: niech zło zostanie zmyte, a dobro zostanie przy mnie. Potem zapal zapałkę, pozwól jej się wypalić i wrzuć popiół do tej wody. Tak przygotowaną szklankę postaw na noc przy drzwiach wejściowych. To stara metoda ochronna, która według wierzeń miała zatrzymywać złą energię, zanim wejdzie do domu.
Uroki i złe spojrzenia to temat, który jedni wyśmiewają, a inni traktują bardzo poważnie. Ale jedno jest pewne. Od wieków ludzie wierzyli, że zazdrość i złe myśli mogą szkodzić. A skoro przez tyle pokoleń chroniono się przed urokami, warto poznać te stare, sprawdzone sposoby. Już w kolejnych filmach pokażę Ci inne stare metody ochronne, przesądy, wróżby i rytuały, które nasi przodkowie stosowali, żeby przyciągnąć szczęście, zdrowie i spokój do domu. Będą historie, ciekawostki i praktyczne porady, które możesz wypróbować samodzielnie. Jeśli chcesz zgłębiać tajemnice dawnych wierzeń i odkrywać stare metody ochronne, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego filmu. A teraz napisz w komentarzu, czy kiedykolwiek poczułaś, że ktoś rzucił na ciebie urok. Twoja historia może pomóc innym widzom zrozumieć, że nie jesteś sama. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Czeka Cię świat dawnych przesądów, rytuałów i wróżb, który może odmienić Twoje codzienne życie.